Cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Artur. Słuchajcie, właśnie dojeżdżam do klienta, praktycznie zostało nam ze dwieście metrów do niego. Jestem tu w miejscowości Smolary, to jest niedaleko, niedaleko Gołanczy, Gołancz, miejscowości Gołancz. Wiozę do niego tutaj kosiarkę Talexa, zaczepioną z przodu albo z tyłu. Dobry! Dobry, dobry, gdzie to wjeżdżamy? Tam czy gdzie? Wjeżdżamy, tak? Aha, spróbujemy wjechać. Dobra, jadę. Aha. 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 O, już maszyna przygotowana. Dobra. Jeszcze, jeszcze nie. Co będzie? Do tyłu, tak? O, dobry. Witam. Już pan przygotowany.
Tak, no tak, no jak
<laughs> Myślę, później się wycofam chyba tam, nie? Jakoś.
tu można nawrócić jeszcze do przodu na raz.
Aha, dobra, dobra, muszę, tak patrzę, będę musiał chyba odpalić ten traktor, bo to <laughs> no nie da rady, nie?
Chyba inaczej się nie da. Myślałem, że już mój przywieźliście.
Proszę?
Myślałem, że mój przywieźliście.
Aha, ja się znowu po, ten naprawię też fendt?
No, no właśnie taki mówię, kurczę, chyba, że ta, aż takiej niespodzianki to się nie spodziewałem.
No ten sam. Aha, a to zostawię tego, a tamtego zawiezę. Jaki tamten był?
A nie, to bym nie chciał.
Co?
<laughs> siedemset osiemnaście.
A tamten, wiem, mocniejszy. A to siedemset czternaście jest, nie?
Mocniejszy i bez, i bez tura. Bez tura.
Aha, ale tu jest no z turem, no, no ale tutaj, no, ładowarka jest, to nie ma problemu, nie? To, no nic, to dobra, bo kurde, bo to chłodno jest, nie?
Tak, tak. Będziemy, będziemy, no.
Kurde, działać.
Zrobiło się trochę tak.
No, no, a tych pomrozi trochę tam. Mówią, że to to robactwo, ale to wiem, to musiał dobrze domrozić, żeby to, to trochę wytępiło, nie?
No, kiedyś było minus, minus piętnaście, minus dwadzieścia, to takie,
Było tak, nie? Każdy mówi, że jak kurwa... No i mówili, że tego robaka nie była tyle, tak, czy tego, tego wszystkiego. Nie wiadomo, jak to tam, kurde.
takie czasy były kiedyś, ale no, jakby to powiedzieć, ostatnie zimy same nawet, nawet zimy ostatnio są ciężkie.
No. Nie, tutaj nic. Y, się... Damy radę tym, nie? Damy, nie? Ile to ma dźwigu?
To ma, no jakieś półtorej tony na pewno. To,
Aha, a to mu ponad tonę. Ciężkie jak cholera to.
to jest, no, no bo to jest trochę mocniejszy.
Ciężki, ale o właśnie, właśnie ten. Jak mi ładowali, to myślałem, co to za ten, kosiarka, a ona to jest, barwy zmieniła, nie?
Tak trochę ten, no bo on jest ten, jest cięższy, ma obroty większe, nie?
No. Aha, ona jest taka już jest...
To jest tysiąc obrotów, to i, bo to jest tylno-czołowa, nie?
No, no. No też...
Ale ja będę chyba tyłem jeździł.
O, na przód to musi do, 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 do czegoś zaczepić, nie? Bo do tego.
Ale nie, a ja, ja będę tyłem do przodu.
Aha, <laughs> też tak można, nie?
<laughs> Nie, bo, bo mam jeszcze, jeszcze Valtra jest właśnie i tak właśnie do Valtry. Tylko, tylko że w Valtrze nie mam tego twin tracka, już tak będziemy kombinować.
Aha. O nie. Ale czego pan nie ma? Czego?
Twin tracka, czyli obracam siedzenie i jadę do tyłu.
Aha.
Takie coś planuję. No bo wtedy się nie dusi, nie? Bo tu cały, cały jak to mówię, no żeby, żeby nie, żeby nie ugnieść tego, co się mulczuje, no to chodzi o to właśnie, żeby, żeby jechać albo naprzód, naprzód to założyć, albo, no, albo tyłem jeździć, jak się da.
No, no. No. No, no, aha. No to...
O to mi chodzi, dlatego, dlatego wybrałem taki model, nie? Bo,
No, no. No ja pierwszy raz to wiedzę, ten, akurat ten model, nie? Bo zawsze był w innym kolorze, nie? Wcześniej.
no bo zielone są, no to są takie po, podobne, ale one są lżejsze, nie?
No, a teraz już zmienili.
Bo to są, bo ten ma, mówię, obroty ma większe, młotki są cięższe, jest chyba liczba młotków więcej, jeszcze dodatkowe grzebienie takie są tutaj w poprzek, że rzeczywiście ta masa,
Tamte, tak? Aha. Mhm. A kurde, to ja nawet nie wiedziałem, że takie coś tam ma już.
powiedzmy, że trudno powiedzieć, zobaczymy, jak to będzie się sprawować.
No, dobra, to ty poz... Troszeczkę to pociągniemy, bo to...
Tu jest, tu jest,
A, bo pan wysięg, czy to się wy, wy jest wysięg?
jest wysięg, wysięg jest.
Jest wysięg, aha, to pasuje, bo tak to...
Nie ma, nie ma problemu, ja myślę, że poradzimy sobie z tym.
Dobra, biorę rękawicy. No, no, ja tam pasy, założymy pasy.
Jakieś potrzebne? Pasy mam też jak.
No, ja też mam takie tak do ściągania. Nie ma problemu, tylko tutaj mam, kurde, paletę z... Ty...
Albo z drugiej strony zajechać.
Albo z drugiej, no nie wiem, jak pan pasuje, bo tu mam paletę od tego. Ja mogę dać do przodu, czy do tyłu. I chyba będzie, bo tam mam paletę właśnie od siemi od tego traktora.
No to może tutaj się.
Tutaj jednak bliżej, nie? I ja tylko, o właśnie muszę odpalić, to ja to do tyłu dam. Niech pan wyje, wyjedzie.
Odjadę. Ja mogę nawet odjechać. O.
No to dobra, ale tu będzie akurat pasować.
Tam mam z tyłu bramę i tu jest.
No, no, to pasuje. <laughs> Dobra, opierdpniemy. O. Sobie.
Arbos. Ciągnik z siedmioletnią gwarancją i profesjonalnym serwisem w całej Polsce.
No, dobra, to weźmiemy na jeden albo na dwa pasy. Na widły, no to możemy na dwa. Albo na jeden, na jeden starczy.
Jeden.
Tak.
Ja mam, no. Pasów nie braknie, na pewno mam te duże.
No dobra, tutaj...
Jeszcze z jeden zielony mogę dać.
Nie, nie, bo dwa takie duże to... O, można podjechać pod ten.
Generalnie to by to się kręciło, prawda, to dawno tu, ale tu tak ciężko by było wsunąć, nie?
No, no, tak by też można, ale nie będziemy drapać tego, nie?
Teoretycznie.
O, tutaj dam jednego sobie i drugi, nie?
No.
Mhm. Aha. O kurde, wieje. Dobra, trochę tu. Poczeka. Aha. Dobra, dosyć, dosyć. Aha. Dobra. Dobra, starczy. Uniesie, dobra, można do góry dźwigać. To spokojnie. Patrzymy. Tu nigdzie nie tego. Dobra.
Co, nie da rady?
Maksymalnie blisko, nie? Żeby to...
To jeszcze można troszeczkę. Trochę podjechać jeszcze można. O, dobra, będzie. Żeby na... nam dało radę. O, śmiało. O. Tu przejdzie. Mamy w górze? Aha. A jest w górze, jest. No, można dawać jeszcze. Tutaj nic nie haczymy. Dobra, fajnie. Dobra, jedziemy. Aha. Mhm. To można noże na dół, noża. O, jeszcze korbankowa jeszcze, nie? <laughs> Wtedy. Ale ładnie wygląda, nie?
To jedna, jedna z pierwszych.
Aha, dobra.
To było tak, że właściwie ja szukałem ładowarki i no my jeszcze nie mamy, ale, ale od stycznia będziemy mieli w ofercie i tak właściwie w czerwcu już była.
No. Aha. Aha, aha. I dużo ma godzin?
Ona ma, o już ma trzy i pół tysiąca zrobione.
Aha, aha.
Już miała nawet wymieniany pasek rozrządu w zeszłym roku, żeście to robili, także e, żeśmy się przekonali, że to dosyć czasochłonna robota i strasznie mało miejsca.
Tak. Mm. No, no. Ty pasek rozrządu?
<laughs>
Aha, no niby tak.
Bo tu jest jeszcze klima i te, te, wtedy to wszystko jeszcze dodatkowo komplikuje.
<laughs> No, no i to... Aha. Ale nic, ale to ładnie wygląda, taka czysta.
Ciasno. Znaczy, no, też mi się podoba.
No.
Akurat jest świeżo umyta, to
Aha, aha.
myjkę kupiłem ładną na ciepłą wodę, więc od razu były próby.
Aha, no to idzie umyć. Tylko nie za mocno, żeby farby nie zerwać, jak mocno myja, nie? Jak słaba farba.
Wiem, wiem, ja już myjki używam, to wiem, co potrafią, a ta jest wyjątkowo właśnie na ciepłą wodę, nie?
Aha, no, no, no.
To, to efekt jest zupełnie inny.
No, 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 rozumiem. A nic, dobrze, no to dobra, możemy sobie powoli gdzieś to podstawić. I można jechać kosić.
Tak jest, za rok ciemno nie.
<laughs> Śnieg, bo gdzieś to kurde, gdzieś to na internecie się śmiałem się, że podał śnieg, a oni kosili te, te rowy jeszcze, nie? Te...
No w sumie No to trochę jak jest twardo.
<laughs> To tutaj zostawiamy?
Chyba tak.
No dobra, to dobra, no może być, tylko tam, tu wycofnę, wycofnę, a wycofnę, to ja tu wjadę, to powinien wycofać, nie?
Będziemy... Albo, albo no sobie wstawię do środka ją bardziej.
No może zostawić od razu, bo co to kurde... Później przepina, już jest zamknięta, to...
Bo ja mogę sobie założyć swoje pasy, jak ten to przewieziemy.
No ale... Nie pasuje, jest po, po robocie. No gdzieś tu patrzę na tabliczkę, to mi się wydała bardzo ciężka, no tam ponad tonę, nie? Chyba.
To na sto dwadzieścia, czy to na sto sześćdziesiąt, no tak jakoś.
sto szesnaście, sto sześćdziesiąt, o. No kurde, trochę waży, nie?
Trochę jest, mówię, tamte są lżejsze, one mają lżejsze, bo tam jest zero przecinek osiem kilograma chyba młotek, a tu jest kilo dwieście, nie?
Mhm. No a tu jest... Już taki...
Już taki młotek jest duży.
No to musi naprawdę jak traktora mieć, nie? To jaki moc?
Znaczy tu ma do stu dwudziestu koni podobno, nie? Bo to można szybciej jechać, powiedzmy, i na pewno intensywność tego, tego rozdrabniania jest inna, bo mówię, tamte nie mają tutaj tych.
A to zależy jak się szybko jedzie, nie? <laughs> Mhm.
Tu idzie taki grzebień jeszcze i tu jest takie dwa tak zwane przeciwnoże czy coś takiego, nie?
Mhm. A tam co jest coś? Aha. No jeszcze tam nie patrzyłem, pod, pa, trzeba było zobaczyć.
Coś takiego. Ona generalnie jest typowo właściwie na przedni tuz do ciągnika, no tylko że ja nie mam akurat też wałka nawet, więc powiem, że
Mhm. No, no. Ale bo to, to musi wyjść z traktora, nie?
musi być wyjście z traktora też, no mówię, no i generalnie na przedni one są wtedy na tysiąc obrotów, bo wszystkie wałki do przodu mają na tysiąc, nie?
Tysiąc, aha, to nie wiedziałem o tym.
Właśnie w, w ciągnikach, ja to też dopiero tak się dopiero zaczynam dowiadywać, bo ja też nie mam, nie mam nie mam, nie mam żadnego ciągnika właśnie z, z tym, z przednim wałkiem, bo mi to nie było potrzebne, no.
No, no, a ja tam wie pana. Tak samo jak z tym ładowaczem, że... Nigdy, a ci czas zmienia, nie?
A w tej chwili, no to tak, tak jakby to powiedzieć, takie niektóre rzeczy dochodzą, no ale to już czas jest, bo to mówię, ja kupowałem w dwa tysiące jedenastym ciągnik, no to powiedzmy, że to były początki zmiany, powiedzmy, przechodzenie na nowoczesne maszyny, takie fundusze, były fundusze, no to teraz to
Dzi no. No, no, o, to się pozmieniało trochę, nie? I niby ktoś tam mówi, że a, starczy, a to się trzeba cały czas inwestować.
od tego to się zaczęło, był ciągnik od was, był pług, yy, Greguara, pięcioskibowy wał, to też właśnie takim transportem przyjechałem.
Mhm.
Ciągnikiem przyjechałem na kołach, a pług i, i wał mi przywieźli i jeszcze taki miałem podnośnik do, do big bagów za ciągnikiem.
No, no. <laughs> Aha.
Takie coś jeszcze też było, no to było na, pier na pierwsze dofinansowanie, nie?
Aha, za ciągnikiem. Aha, rozumiem. O, dobrze.
To było, to było kupione.
To idziemy podpisywać dokumenty, nie?
A później to już się rozwinęło, później był kombajn jeszcze, teraz jeszcze kupiłem te, chyba to, to niedawno, dobre pięć lat temu był te cynkometr, roz, rozrzutnik, no i był jeszcze ten, jak się nazywa, siewnik, yy,
Praktycznie. A, a, a tam widzę, że agregat tego, to też od, od, od korbanka, ten, no, pomarańczowy, ten, jak mu tam jest, za...
Ach, to, to jest Mandam, nie, nie, Mandam nie, Mandama żeście nie mieli chyba wtedy, Mandam, wy macie, ma, macie, macie, bo byłem oglądać.
Mandam. Ale ono jest mandam ogólnie, to cały czas sprzedajemy tam, nie? No, no.
Ja się pytałem przy tej okazji, to się pytałem o, o głębosz jeszcze.
A to za... O. Aha.
O tego, ale, ale tam Agrisema to tak kurczę, widzę, że ten przedział cenowy trochę.
Drogowo, nie?
Chyba będę przy, pozostanę przy polskich maszynach.
No, no. No, no.
Nie no, bo te, te są drogie, dużo droższe pewnie, nie?
Także są, znaczy no w porównaniu z Ma- Mandam na przykład albo Köckerling, no to jest różnica, no to prawie jest pięćdziesiąt procent ceny.
O no to dużo, nie?
Także to tak ja tam nie widzę różnicy.
Ja to bym powiedział, za, za parę lat wymienić sobie na nowy znowu, nie?
Praktycznie nie widzę różnicy przy tych polskich maszynach. Powiedzmy, że ciągniki, no to i maszyny, mówię, kombajn jest Fendta też.
No, no.
No to okej, to wszystko wiadomo jest lepsze, wydajniejsze, bo polskich zresztą nie ma w tym momencie. A tu takie sprzęt towarzyszący, to praktycznie mi to wystarczy, tak jakby to powiedzieć.
No są niektóre rzeczy pozostawały jeszcze polskie, no ale...
Ta jakość też, też wystarczy.
Muszą coś gonić, nie? Bo jakby tak takie zostało, to by w ogóle się nie sprzedawało, nie?
Jest właśnie to, że jednak tutaj w Polski, jak to w Polsce wykonane jest, no jest taniej, nie?
No, no wiadomo, nie?
Nie musi, jak to powiedzieć, przez granicę. Powiedzmy, że jest konkurencja, jest tam jakość też wyższa pewnie, no ale ja bym powiedział, że jeszcze <clears throat> właśnie, właśnie, trzeba patrzeć też na swoje, jakby to powiedzieć, jakieś tam.
Mhm. Zależy kto ile też potrzebuje, nie? No. Um, no nic. No dobra, to idziemy tam pisać. O, i się nawracać i jechać jeszcze, jeszcze z tym.
Tak jest, tak. No możemy, możemy ten, kawkę jakąś
Nie, nie, lecę, bo tutaj jeszcze jadę z tym fendzikiem. A tu nie ulgnę, jakbym tu szedł, pojechał, nie.
Można by się nawrócić, można spróbować odcofać.
Chyba tam spróbuję cofnąć na spokojnie, jak nie, to będziemy kombinować.
Bo jak nie, to jak traktor jeszcze jeden jest.
Jaki traktor się wyciągnie. No.
Damy radę.
<laughs> No, bo to... No tak to jest. A troszkę opuszczę to bez odpalania?
No.
No. Zaraz zobaczymy.
Nie, chyba nie. Nie pozwoli.
Nie pozwoli, są blokady, nie? No, zaraz zobaczymy.
Nie pozwoli, bo hydraulika nie będzie działać.
No ale samo to... No bo przy ładowarkach tak jest, jak jest... Czy ten jest, jest zgaszony, nie raczej nie działa, nie?
Ładowarka zadziała, ale trzeba włączyć ten hydraulik, ten alternator.
A? A, nie działa.
Nie zadziała.
No. O właśnie, to... O właśnie. I dobra, i tutaj jak zawsze taki, no, pieniądz do wykorzystania na kolejne zakupy.
O! Ojej!
W e-sklepie to jest, nie?
Ojejku, jejku. W celu uzyskania... A to, to, a ile, ile to jest?
No, to co zadzwonić pod numer tysiąc, tysiąc.
To jest ty, tysiąc? Ło kurczę!
<laughs> No, dobra.
<laughs> Ojej!
I tu by podpiszemy sobie, pozbieramy to wszystko.